Witam w nowym filmie, gdzie pokażę, jak zrobić dietetyczne gołąbki. Jedne normalne, a drugie bez zawijania. A więc tak, zaczynamy. My mamy kalafior, musimy go zetrzeć na, na właśnie na tarce. Jeżeli mamy już starty kalafior, prawda? Dajemy ten starty kalafior na patelnię i tam go sobie pieczemy. Możemy też tutaj na takim wolnym ogniu dajemy troszkę wody, żeby bez tłuszczu było. Po dwudziestu minut pieczemy na patelni. On będzie zrobił się taki już, no taki sypki fajny. I odkładamy po upieczeniu. Teraz mamy mięso mielone tutaj z indyka, z cebulą, z przyprawami i dodajemy troszkę masełka, troszeczkę, troszeczkę i dalej pieczemy nasz, tutaj nasze mięsko. Możemy sobie to, to mniej więcej trwa też około piętnastu minut, żeby to mięso było upieczone prawidłowo. O, tutaj dodajemy do tego mięsa tutaj pieprzu i soli dla smaku, jak kto ile lubi. Żebyśmy sobie, mówię, jeden daje więcej, drugi daje mniej, ale to już jest kwestia smaku każdego, który sobie tutaj przygotowuje gołąbki. I teraz tak, jeżeli mamy już upieczone mięso, yy, mieszamy to mięso razem z tym upieczonym kalafiorem, który wcześniej mieliśmy. Mieszamy dokładnie, możemy sobie ewentualnie doprawić, jak chcemy. I dajemy na kapustę, którą wcześniej mamy przygotowaną, i sobie zawijamy nasze gołąbki. I wyglądają one po zawinięciu już właśnie tak tutaj. I teraz takie pozawijane gołąbki dajemy na patelnię, dajemy trochę masła i około pięciu minut pieczemy z każdej strony. I one właśnie też tak wyglądają po upieczeniu. Możemy sobie to podpiec i możemy jeść to z sosem pomidorowym. Yy, mamy też posiekaną kapustę, którą ta nam została. To sobie bierzemy i pieczemy ją na patelni i mieszamy z mięsem, znaczy z, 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 z tym kalafiorem i mięsem, i mamy zawijane gołąbki. Życzę smacznego i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Do usłyszenia.